Kto chce nasiona szczęścia?
Czymże są te nasiona?
Szczęście! Wiele rzeczy jako Flowey. Dawać kredyty! Och, żartuję sobie, tylko żartuję. <laughs> Potrzebuję twoich dusz. Bardzo dawno temu żył sobie brzydki człowiek. Był bardzo brzydki. Wszyscy umarli. Koniec.
To w ogóle nie było fajne.
Mój zawód jest niezmierzony. A mój dzień zrujnowany. Czy jesteś człowiekiem?
Jap.
A twoja dusza jest czerwona. I nosisz koszulkę w paski.
Jap.
Te cechy pasują do mojego starego przyjaciela. A jeżeli to się zgadza, to oznacza to, że ty jesteś moim starym przyjacielem.
To ma sens.
Więc jesteś Chara.
Nazywam się Frisk.
Słuchaj no ty mały! Straciłeś swoje przywileje dusz! <laughs>
Jak smakuje światło słońca?
Promieniowanie i ogień. Czy mógłbym zaoferować ci przyjacielskie nasionko w tych ciężkich czasach? Teraz, skoro mam ludzkie dusze? Nikt nie może mnie zatrzymać!
O nie! Co zamierzasz zrobić?
Ja... Ja nie wiem. Nie spodziewałem się, że zajdę tak daleko.
Widziałeś może mój nóż?
Ten czerwony krwawy?
Ta.
Wydaje mi się, że wpadł do dziury.
Jakiej? O mój Boże! Co to ma być?
To jest dziura.
No wiem, ale co ona tutaj robi?
Cóż, obudziłem się tego poranka. I była tu ta dziura.
Zrobiłeś coś z nią?
Ach tak, położyłem na niej dywanik. Ta, wpadł do dziury.
Powinniśmy zadzwonić na policję?
Ta, zadzwoniłem na policję.
Więc gdzie oni są?
Są w dziurze.
Gdzie są ludzkie dusze?
<laughs>
Asriel, gdzie są ludzkie dusze?
Są w pracy.
O. A gdzie one pracują?
W dziurze.